Największym szczęściem, jakie można mieć, jest świadomość tego, że szczęście nie jest nam niezbędne. Jaka to ulga móc porzucić odwieczną pogoń za szczęściem. Mogę chodzić w różne miejsca i robić różne rzeczy bez przymusu bycia szczęśliwym. Paradoksalnie, jeśli kroczę moją drogą z otwartym umysłem, wolny od oczekiwań, wtedy najczęściej moje serce śpiewa. Jeżeli nie szczęścia, to czego potrzebuję? Otóż potrzebuję gotowości przyjmowania tego, co nadchodzi, rezygnacji ze starych schematów i porzucenie przekonania, że powinno być cały czas wspaniale. <laughs> Wszystkiego dobrego.